Mało sprytni ludzie, że nie są w stanie ukryć tego.
Sekundę pewnie.
Pewnie nie potrafię, psino.
Najlepsze, ciekawe, czy Caritasa by dobrze sprawdził. Wtedy.
No pewnie, że nie, bo Caritas ma tak dobrze schowane te cheaty, że to jest niesamowite.
No Caritas ma wszystko dobrze schowane.
A, FiveM Application Data.
Powiedzieć ci, w czym ma te Caritas pliki schowane?
Mocy.
W szkolnym chłopie, w szkolnych notatkach, rozumiesz to? I są jeszcze tak podpisane, że myślisz, że to jest notatka normalnie.
Strzeli, przeładuj.
A fast reloada ma.
No strzeli, przeładuj.
A Krzaku?
Dobra.
Krzaku? Zdjąłby ktoś kurwa przerwę Rafatusowi?
Nie!
Ej, Pałpek, ogarniesz tego Woodballa na mainie, czy nie?
Do widzenia.
Co? No nie mam jak.
Przejdź do gry.
No.
No.
No i PERM.
Ile?
No i permik.
Nie fair.
30 dni.
Ej, kurwa!
Tylko nie to.
Ej, ty, Maja, wejdź na chwilę w to 5M-a. Jak ty kurwa zrobiłeś tło?
No. A, boli cię, Big. Łysina.
Poradnik na YouTubie, który trwa pewnie 10 sekund.
Tak?
Ta.
Tak, zobacz sobie.
Maja, spokojnie, ja tu nie jestem, żeby was kurwa sprawdzać.
Dobra.
To czekaj, ustawienia tu i tu.
Łapek kiedy bit.
Select.
A, dobra.
I sobie wybierasz.
Spoko, dzięki.
No, to dziękujemy panu za rozgrywkę na naszym serwerze.
Elo. Git, git, japa, random off.
Za miesiąc się widzimy.